W dzisiejszym materiale omówię kolejne urządzenie z gamy ogrodowych narzędzi metabo zasilanych akumulatorem. Mowa będzie o najmniejszej pilarce łańcuchowej metabo MS 18 LTX 15. Zapraszam. Urządzenie to jest niezwykle lekkie i poręczne. Podstawowym zastosowaniem jest przycinanie gałęzi w zakresach średnich od 3 do 10 cm. Natomiast może znaleźć również zastosowanie w ciesielce przy docinaniu elementów więzi. Maszyna zasilana jest akumulatorem 18V. Oczywiście można założyć tu każdą pojemność akumulatora, natomiast my sugerujemy stosowanie akumulatorów jednorzędowych 2 albo 4 amperogodzinnych. Wówczas maszyna jest optymalnie wyważona. Akumulatorem 4 amperogodzinnym podczas testów udało nam się przeciąć około 120 cięć gałęzi o średnicy 80 mm. Czyli wynik całkiem niezły. Natomiast nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie przetestowali tego urządzenia na znacznie większych średnicach. Tu mamy około 15 cm grubość tej gałęzi. Urządzenie nawet nas zaskoczyło swoją niezwykłą wydajnością. Zostało to osiągnięte dzięki wysokiej prędkości łańcucha sięgającej 5 metrów na sekundę. Ten parametr zdecydowanie przekłada się na szybkość cięcia. Wymiana łańcucha w tym urządzeniu jest banalnie prosta. Jedynie co musimy zrobić, to odkręcić tą nakrętkę i ściągnąć osłonę zabezpieczającą. Z kolei naciąg łańcucha jest realizowany tą śrubą imbusową, kluczem, który jest w zakresie dostawy. Ze względu na to, że urządzenie nie posiada wbudowanego zbiornika na olej, przed pracą należy przesmarować prowadnicę olejem, który jest w zakresie dostawy. Opcjonalnie możemy zamocować urządzenie na dodatkowym wysięgniku o długości 1,80 m. W takiej konfiguracji mamy możliwość docinania gałęzi na wysokościach. Jest moc. Ale urwał.